Siemano moi drodzy, dzisiaj jesteśmy w Złotych Tarasach i jak zwykle znalazłam tutaj Michała. Czy chciałbyś się przedstawić?
Myślę, że tak. Jestem Michał, prowadzę bloga Twoje źródło urody. Jestem kosmetologiem z wykształcenia, więc wydaje mi się, że na swoim blogu staram się mówić jak najbardziej merytorycznie i najczęściej mówię o kosmetykach profesjonalnych, bo to jest mój taki konik kosmetyczny.
I z racji właśnie tego, że Michał jest wykształcony i ma też duże doświadczenie, poprosiłam go, żeby dzisiaj ze mną chwilę porozmawiał na temat tego, jak rozpoznać swój rodzaj cery, bo wiem, że to dla wielu osób stanowi problem, nie możemy sobie z tym poradzić albo nie wiemy, jak to zrobić, także dzisiaj właśnie po to Ciebie tutaj zaprosiłam. Gdybyś mógł najpierw zacząć od kilku słów na temat tego, jak się przygotować do ocenienia swojego rodzaju cery, co trzeba zrobić albo kiedy najlepiej to robić, czy są jakieś specjalne momenty?
Przede wszystkim tak naprawdę najlepszym momentem jest poranek, jeżeli oczywiście oceniamy swoją skórę sami, ponieważ skóra nie jest pokryta makijażem, więc nie musimy zmyć jej agresywnie, podrażniając. Jeżeli już dojdzie do tego właśnie, że musimy zmyć makijaż, przynajmniej te pół godziny powinniśmy odczekać, żeby skóra się ukoiła po demakijażu, żeby nie mieć wrażenia, że nasza skóra jest naczyniową, wrażliwą skórą, bo to bywa niestety mylne.
A czy jakieś takie warunki typu specjalne oświetlenie, żeby tego nie robić na przykład przy żółtej żarówce w łazience?
Tak naprawdę oświetlenie ma znaczenie, ale bardziej na tej zasadzie, że to nie musi być żółte oświetlenie, to nie musi być białe oświetlenie, to znaczy najlepsze jest dzienne światło, to jest, nie ma co ukrywać. Natomiast przede wszystkim musi to być oświetlenie, które podkreśla nam wszystko to, co mamy na skórze, żebyśmy mogli ją zobaczyć. Dlatego najlepiej tak naprawdę iść jednak do kosmetyczki na ocenę, która ma właśnie te dobre warunki, lampę, lupę z powiększeniem, żeby mogła się przyjrzeć skórze sami. Najlepiej użyjmy dobrego lusterka powiększającego, dobrego oświetlenia, przy którym wykonujemy codziennie na przykład makijaż, bo to oświetlenie daje nam gwarancję tego, że widzimy skórę idealnie.
Dobra, to może zacznijmy od tego, jak ocenić, że nasza skóra jest sucha.
Znaczy przede wszystkim może zacznijmy od jeszcze jednej rzeczy, troszkę innej. Ile mamy typów skóry? Tak naprawdę mamy 3 do 4 faktycznych typów skóry, czyli skórę normalną, którą mają tylko ludzie do okresu dojrzewania, bardzo rzadko po okresie dojrzewania, ale są takie osoby. Mamy skórę suchą, mamy skórę tłustą i mamy skórę mieszaną. I to są główne typy skóry, ponieważ skóra naczyniowa może występować zarówno u skóry suchej, może być również u skóry mieszanej, jak i u tłustej. Dlatego skupmy się najpierw na skórze suchej. Przede wszystkim skóra sucha to poszarzała skóra, skóra, która może się łuszczyć, skóra, która ma bardzo delikatne linie odwodnieniowe, tak to najprościej można nazwać. Stąd bardzo szybko widzimy, że ta skóra jest, no, nie wygląda młodo i świeżo. I to zdradza nam najszybciej tak naprawdę to, że jest to skóra sucha. Oczywiście ważne jest to, że skóra sucha i te linie odwodnieniowe nie oznaczają, że jesteśmy już starzy.
To jest po prostu brak wody w skórze.
To jest właśnie też częsta sytuacja, że dużo osób zakłada, że jeżeli mamy właśnie gdzieś widać linię na twarzy, to znaczy, że już mamy cerę dojrzałą, niekoniecznie właśnie suchą, nie? To jest dosyć ważna sprawa. A jak jest z dyskomfortem? Bo wiem, że dużo osób ma w ten sposób, że ich skóra jest tak sucha, że to napięcie jest aż bolesne.
Szczególnie napięcie po używaniu detergentów, czyli po zmywaniu makijażu, to jest najbardziej charakterystyczna rzecz właśnie dla osób ze skórą suchą i tego odczucia ściągnięcia skóry wręcz do napięcia liftingującego, takiego, przynajmniej takiego wrażenia, nie odczuje żaden inny typ skóry. Jest to spowodowane przede wszystkim tym, że skóra jest mało elastyczna, bo jest za słabo natłuszczona naturalnym sebum, które produkujemy codziennie w dużych ilościach.
Dobra, to jeszcze pytanie, jak już jesteśmy przy tym typie najczęściej pojawiające się, jak odróżnić skórę suchą od skóry odwodnionej?
Przede wszystkim skóra odwodniona może mieć wszelkiego rodzaju inne zmiany, chociażby zmiany trądzikowe, ponieważ niestety bardzo częstym błędem naszej pielęgnacji, niezależnie od typu skóry, jest to, że nie nawilżamy skóry. Jeżeli występują zmiany, które określamy jako trądzikowe, bardzo często używamy ostrych, odtłuszczających składników, chociażby kosmetycznych.
Tak, ja zawsze zabraniam, zawsze zabraniam i tu proszę poprzyj mnie.
Szczególnie zabraniamy używania alkoholu, bo wiem, nadal dostaję również takie maile od czytelników, że przeciera rano skórę spirytusem salicylowym i czy to wszystko jest w porządku. Nie, to naprawdę nie jest w porządku, a zdarza się. I do skóry odwodnionej przyczyniamy się my sami. Skórę suchą dostajemy jakoby po naszych rodzicach bądź dziadkach, to zależy, kto nas bardziej kochał, co nam więcej dał. Ale przede wszystkim niezależnie od tego, jaką mamy skórę, skórę zawsze musimy nawilżać. I nawet jeżeli macie skórę tłustą, możecie doprowadzić do tego, że ona będzie pozornie suchą skórą, czyli będzie się łuszczyła, będzie właśnie miała linie odwodnieniowe, a jednocześnie będziemy mieć wysyp ogromny zmian trądzikowych. Tu jeszcze chciałbym nadmienić tą jedną ważną rzecz, przynajmniej dla kobiet. Nawet mając skórę suchą, możecie mieć, nazwijmy to, zmiany, które odbieracie jako trądzikowe. Podczas okresu w obrębie nos, szyja bardzo często zdarza się wysyp różnych zmian nazywanych pryszczami, chociaż to nie do końca jest to poprawne określenie.
Są te zmiany skórne często też wynikające z zaburzeń hormonów. Niekoniecznie to jest tak, że osoba, która ma suchą skórę, ma jednocześnie trądzik, nie? To po prostu są zmiany, plus te zmiany, tak jak powiedziałeś, one występują tylko w konkretnych obszarach i są pojedyncze.
W przypadku kobiet oczywiście, bo w przypadku mężczyzn mamy zmiany boki twarzy, ewentualnie mogą się zmiany pojawiać w tak zwanych rynnach łojotokowych, co też się zdarza, czyli klatka piersiowa i plecy u mężczyzn, chociaż niestety u kobiet równie często.
No to może teraz, skoro już wiemy, jak tą cerę suchą rozpoznać, jak ona wygląda, jak się zachowuje, to może pójdźmy kompletnie w drugą stronę i porozmawiamy trochę o cerze tłustej, bo to jest ogromna ilość pytań. Dużo osób, jeżeli ma dosłownie 1 centymetr kwadratowy na środku czoła, który się świeci, to jest skóra tłusta i trzeba ją wszystkim możliwym matowić. Także jakbyś mógł tutaj trochę powiedzieć na ten temat.
<clears throat> Przede wszystkim to prawda, jeżeli chodzi o skórę tłustą, świecimy się. To jest jedna z podstawowych jej cech. Niestety, podobnie jak skóra sucha jest ziemistą skórą, szarą, skóra tłusta również nie jest skórą, która wygląda zdrowo, promiennie, również jest kolorów ziemistych, również jest poszarzała. Bardzo często również może mieć mocno zrogowaciały naskórek, który przyczynia się do tego, że powstają zaskórniki, a stąd droga do pryszczy, które mają już porządne stany zapalne. Więc właśnie te stany zapalne, błyszczenie, bardzo często, no właśnie szarość, to są te cechy, które mówią nam, że skóra jest tłusta, ale to nie może być, tak jak mówisz, 1 centymetr. To musi być praca pełnej skóry, wtedy mówimy o skórze tłustej.
I tutaj jeszcze dopytam, to jest w takim razie też na takiej zasadzie, że mamy skórę tłustą nie tylko na twarzy, prawda? Też się pojawiają zmiany na przykład na dekolcie czy na plecach.
Dokładnie, w tak zwanej rynnie łojotokowej właśnie na plecach. No jest to spowodowane przede wszystkim nadczynnością pracy gruczołów łojowych, ale tutaj jest ważne to, że my niestety często również przyczyniamy się do tego, że ta skóra pracuje intensywniej niż powinna. Jednym z podstawowych błędów, które robimy w tym wypadku, jest nawet idąc do kosmetyczki, bo kosmetyczki uwielbiają szafować zabiegiem oczyszczania manualnego twarzy. Niestety, jeżeli mam skórę, która produkuje dużo sebum, jeżeli go wycisnę, że tak powiem, na gwałt do zera, skóra odbiera to jako sygnał: o matko, wyprodukowałam za mało sebum, dowalmy go jeszcze więcej. W efekcie mamy koło zamknięte i o ile po pierwszym zabiegu oczyszczania twarzy, czy po pierwszym takim domowym, fajnym oczyszczaniu twarzy mamy efekt utrzymujący się na przykład tydzień, dwa, o tyle z czasem nagle się okazuje, że doprowadzamy do tego, że nasza skóra tłusta zaczyna przetłuszczać się intensywnie już po dobie nawet, a czasami nawet w krótszym czasie. Dlatego
Ja też właśnie, przepraszam, że ci przerwałam, ja też właśnie mówię często o tym, żeby nie złuszczać i nie zmywać tej skóry nadmiernie, bo przy tej tłustej cerze często dostaję informacje na przykład gdzieś w komentarzach czy w wiadomościach od ludzi, że na przykład myję twarz 4 razy dziennie produktem, który bardzo silnie złuszcza i bardzo silnie myje, ale ona się nie przestaje się przetłuszczać, tylko jest jeszcze gorzej.
niestety właśnie będzie jeszcze gorzej, ona nie tylko nie przestanie, ona zintensyfikuje swoją pracę, więc musi być gorzej. Z drugiej strony możemy doprowadzić do tego, tak intensywnie odtłuszczając, że skóra zacznie się łuszczyć intensywnie, dawać właśnie wrażenie które odbieramy jako linie odwodnieniowe i w efekcie pojawia nam się coś, co jest skórą tłustą, pozornie suchą. W efekcie bardzo często odwracamy pielęgnację o 180 stopni, zapominając o tym, że mamy skórę tłustą i nagle zaczynamy ją natłuszczać, bo musimy pozbyć się tej suchości, tego łuszczenia. W efekcie skóra produkuje, my dowalamy i jest jeszcze gorzej. Dlatego no, niestety osoby, które posiadają skórę tłustą, mają najbardziej przerąbaną pielęgnację. Niestety, no, nie ma tego co powiedzieć, ale z drugiej strony bardzo często mają tańszą pielęgnację, bo firmy jakby tutaj dają ukłon dla tej skóry, no mają najlepszych klientów.
No ale też będzie dłużej ta skóra w takim stanie, że nie będzie zmarszczek widać, także moje drogie i moi drodzy, nie załamujcie się, <laughs> może to jest jakiś plus dla nas.
To jest ogromny plus, bo tak naprawdę skóra sucha starzeje się już od 21 roku życia, jak tylko osiągamy pełną dojrzałość. Natomiast skóra tłusta, pierwsze zmarszczki potrafią pojawić się w okresie menopauzalnym na przykład, więc no tak, to jest ogromne.
Ogromny plus, także trzymamy tutaj kciuki, jeżeli Was teraz denerwuje Wasza skóra, to może Wam się jeszcze opłaci. W drugą stronę jeszcze patrząc, skoro już mamy tłustą, mamy suchą, no to coś pomiędzy. To cera mieszana to jest ta rzecz, o którą najwięcej osób pyta, bo wystarczy, że nie ma w 100% opisu jakiegoś jednego rodzaju skóry, tylko jakaś jest na przykład jedna zmiana na policzku, albo coś innego, albo jakieś naczynka i nie wiemy, jak określić, że ta nasza skóra jest mieszana.
Przede wszystkim skóra mieszana jest skórą tłustą w tak zwanej strefie T. To jest najczęstszy przypadek, czyli mamy przetłuszczające się czoło, przetłuszczający się nos, brodę, ale niestety często u mężczyzn potrafi być odwrotnie. Strefa T jest strefą suchą, a tłuste mamy na przykład policzki. Więc wystarczy, żeby chociaż jeden z obszarów był faktycznie tłusty, mamy już do czynienia ze skórą mieszaną i wtedy pojawia się problem taki, że niestety musimy normalizować skórę, ale jednocześnie zawsze musimy ją nawilżać. Nawet jeżeli nie wydaje nam się to konieczne, nawilżanie jest bardzo potrzebne, chociaż tak naprawdę bardziej uszczelnianie skóry niż jej nawilżanie, bo od zewnątrz niestety nie ma szans nawilżyć skóry żadnej, nawet tej najbardziej suchej.
To ja tutaj jeszcze chciałabym właśnie taką jedną rzecz sprostować, bo to się bardzo często pojawia. Tak jak powiedziałeś, że ta skóra mieszana jest wtedy, kiedy mamy część tłustej, a część suchej, a nie wtedy, kiedy mamy różne objawy. Bo dużo osób zakłada, że jeżeli mam skórę suchą, ale pojawiają się wypryski, ona jest mieszana. Albo jeżeli mam skórę tłustą, ale mam naczynka wokół nosa, ona jest mieszana. I w takim wypadku to właśnie tutaj chciałabym to wyraźnie podkreślić, że tak jak Michał powiedział, mogą być te dwie opcje, o których tu rozmawialiśmy, ale to nie jest tak, że jeżeli moja skóra nie jest dokładnie taka jak w książce, to znaczy od razu z automatu, że jest mieszana.
No niestety nie. Znaczy, książki są zawsze świetne, bo podają ideały. Życie niestety te ideały bardzo często weryfikuje i mam osobę zaprzyjaźnioną, której skórą zajmuję się od lat i jedyny obszar, który ma tłusty, to jest jeden policzek, tak? To jest na tej zasadzie. Reszta twarzy jest sucha, wręcz masakrycznie przesuszona, a jeden policzek nie jesteśmy go w stanie znormalizować od lat. No, także tutaj no bywa różnie, ale właśnie przede wszystkim, jak mówię, w przypadku skór mieszanych najważniejsze jest to, żeby normalizować, czyli używamy produktów, które wchłaniają nadmiar sebum, nie usuwamy tego sebum agresywnie, nigdy nie usuwamy agresywnie. To, co mówiłaś chwilę temu o peelingach, peelingi to jest świetna sprawa przy skórach tłustych, ponieważ, tak, ale z umiarem, ponieważ przede wszystkim peeling działa nam tutaj jako coś, co zapobiega powstawaniu pryszczy. Jeżeli odblokowujemy ujścia gruczołów łojowych, ten łój będzie się naturalnie wydostawał, wtedy skóra będzie sobie lepiej radziła. Ważna rzecz jeszcze, tak cofając się do wszystkich skór tłustych, mieszanych, ale jeżeli chodzi o zmiany skórne typu pryszcz, broń Boże, nie wyciskajcie tego. Naprawdę nie wyciskajcie tego. Lepiej iść do kosmetyczki, żeby to zrobiła, ponieważ przede wszystkim tutaj trzeba umiejętnie wycisnąć, żeby to, co jest w środku, wyszło na wierzch, a nie zostało wrzucone częściowo w nasz krwiobieg, bo jednocześnie wyciskając nieodpowiednio miażdżymy naczynia krwionośne i bakterie, które nagromadzają się w tym, wrzucamy właśnie do naszej krwi, a one wtedy rozsiewają się idealnie po całej skórze, więc zamiast sobie pomagać, niestety sobie szkodzimy.
Tak, plus jeszcze dochodzą te rzeczy typu, że ktoś sobie tam coś rozdrapuje, później jest zdziwiony, że jest 5 nowych naokoło, a to wszystko było rozpaćkane. Albo jest tak, że wręcz są wciskane jeszcze gdzieś tam głębiej.
Głębiej, dokładnie.
Różne rzeczy tam się dzieją, także naprawdę nie, ja też nie polecam tego, zawsze mówię, że jeżeli macie tylko możliwość, to po prostu nie róbcie tego. Ja kiedyś rozmawiałam z dermatologiem na temat tego, co robić, jeżeli ktoś już absolutnie no tam się upiera, nie chce iść do kosmetyczki albo nie ma dokąd iść, bo w jakimś miejscu tam, gdzie mieszka, po prostu nie ma takiej osoby, to co zrobić? No i tam dermatolog mi powiedział, że ostatecznie, jeżeli już absolutnie no nie mogę wytrzymać i już sobie, nie wiem, zaskrobię tą twarz, no to, że już lepiej wziąć sterylną igłę, lekko to nakłuć, żeby też nie powstawały blizny, bo mnóstwo osób najpierw ma trądzik, a później pisze, proszę pomóż mi, bo mam blizny, bo było gdzieś drapane.
Blizny powstają tak naprawdę najczęściej właśnie z powodu tego, że miażdżymy tkankę w trakcie wyciskania. Jeżeli już mógłbym doradzić, jeżeli naprawdę musicie wycisnąć, to starajcie się wyciskać delikatnie i podważając tą zmianę skórną od spodu, żeby ją właśnie wypchnąć, nigdy zupełnie równolegle do siebie, ponieważ wtedy miażdżycie tkankę i całą zmianę wypychacie częściowo do góry, częściowo do swojego organizmu, niestety.
To teraz jeszcze chciałabym, żebyś poruszył troszeczkę temat cery naczynkowej, bo u nas się mówi często, że właśnie ja mam cerę naczynkową, cerę naczynkową i już się w ogóle przymyka oko na to, jaka ona jest ta skóra, tylko jeżeli są naczynka, no to że naczynka to jest ta podstawa. To gdybyś mógł troszeczkę na ten temat opowiedzieć.
Niestety cera naczynkowa nie jest zdeterminowana do konkretnego rodzaju skóry. Cerę naczynkową oczywiście najbardziej, najczęściej mają osoby ze skórą suchą, ponieważ jest to cienka skóra, wręcz czasami taka pergaminowa, dlatego naczynka są lepiej widoczne. Ale naczynkową cerę może mieć również osoba mająca skórę tłustą, jak i mieszaną, więc tutaj nie ma to większego znaczenia. Bardzo często naczynka, najczęściej tak naprawdę, mamy w okolicach skrzydełek nosa.
To jest najczęstsza ich lokalizacja, ale zdarzają się również policzki. Dokładnie w tych miejscach. Naczynka przede wszystkim są, znaczy skąd to się tak naprawdę bierze? Przede wszystkim cerę naczynkową mają osoby z płytkim unaczynieniem, czyli właśnie tym widocznym, ale jednocześnie te osoby, które mają kruche ściany naczyń krwionośnych. I te osoby na przykład bardzo często rumienią się i to rumienienie jest widoczne nie tylko w momencie, kiedy wchodzimy z zimnego do ciepłego pomieszczenia, a chociaż to jest pierwszy symptom, który powinien nam dać do zrozumienia. Jeżeli rumienimy się przy zmianie temperatury, nawet niewielkiej, znaczy, że nasze naczynia pracują intensywnie, więc trzeba byłoby pomyśleć o ich uszczelnieniu. I uszczelnianie naczyń to przede wszystkim bioflawonoidy, które są nam niezbędne.
Witamina C, witamina E też bym zakładała.
Tak naprawdę przede wszystkim osoby, które dbają o swoje zdrowie i chcą wyglądać wyraźnie, zażywają rutinoscorbin, one najczęściej mają najmniejsze problemy właśnie z widocznością naczynek.
Rutinoscorbin nie jest sponsorem tego odcinka, dla tych, którzy <laughs> mieliby jakieś wątpliwości. Czyli w takim ogólnym podsumowaniu to ja zawsze podkreślam, że jeżeli mówisz, że masz cerę naczynkową, to te naczynka są twoim tym głównym problemem, no to tak czy siak patrzysz na to, jaki masz ten rodzaj skóry i twoja pielęgnacja powinna się opierać na tym, żeby dbać o te naczynka, ale dbać o skórę jako o tą, czy tłustą, czy suchą, jaką masz. Czyli korzystasz, jakby czerpiesz z tych obu porad, powiedzmy, czy z tych obu rodzajów, tak?
Dlatego ja na przykład, bo ja akurat osobiście jestem osobą właśnie mającą problemy z teleangiektazją, czyli z rozszerzaniem się i kurczeniem naczynek krwionośnych, więc w efekcie zazwyczaj produkty typu serum, które używam, czy esencje, których używam w pielęgnacji, są to te, które mają dawać mi działanie na naczynia krwionośne, uszczelniać je, a reszta pielęgnacji jest poświęcona już typowi mojej skóry, czyli na przykład maseczkę używam nawilżającą, czy kremy również. Chociaż w przypadku kremów warto sięgać po te, które mają zielone pigmenty, bo one dodatkowo nam korygują, więc tutaj...
Ja już od razu uprzedzę pytania, bo na bank będą. Jakie konkretne produkty polecasz? Ja poproszę Michała, żeby tam zrobił taką małą listę i wrzucę na dole w opis filmu, bo wiem, że nie będzie życia, jak tylko powiedziałeś, że używasz takich produktów, to postaram się przygotować taką listę kilku produktów, które ja polecam dla różnych typów cery. Poproszę Ciebie, żebyś też coś takiego tam nam zrobił. Dobra, to jeszcze może tak, skoro już mieliśmy tłustą, mieliśmy suchą, mieliśmy mieszaną, ruszyliśmy te naczynka, mamy jeszcze cerę wrażliwą, okej.
Cera wrażliwa to tak naprawdę również każdy rodzaj cery. Bardzo często mylona cera naczyniowa właśnie z powodu tego rumienienia się jest odbierana jako cera wrażliwa.
Posiadanie cery naczyniowej niestety nie jest dokładnie tym samym, co cery wrażliwej. Cera wrażliwa to jest cera taka, która reaguje zaczerwienieniem, to prawda, ale reaguje na wszelkie bodźce fizyczne tak naprawdę. Mogą to być kosmetyki, ale może to być wiatr, może to być mróz, może być cokolwiek, co powoduje, że no, dostajemy podrażnienia.
Tak, jakieś nawet takie pierdoły, o których ja mówię czasami, typu zamek od kurtki, albo szalik, albo rzeczy typu, że masz okulary i powiedzmy, że nie wiem, jest gorąco czy coś pocierasz i nagle się okazuje, że pojawiła się tu wysypka na oku.
Okularami. Taki najbardziej dziwny przypadek, jaki miałem w swojej, że tak powiem, karierze kosmetycznej, to było, dziewczyna miała, coś wyskakiwało właśnie na twarzy i w okolicach uszu. Nie wiedzieliśmy, o co chodzi. Chodziło o jej lakier do paznokci. Wystarczyło, że przecierała skórę lakierem. Myśleliśmy, że perfumy, zmieniliśmy wszystkie kosmetyki i dopiero tak naprawdę po miesiącu prób i błędów doszliśmy do wniosku, że no sorry, nie może malować paznokci.
No mi się kiedyś okazało, że mam, ale że wychodzą mi tutaj zmiany alergiczne, bo miałam produkt do włosów i po prostu włosy mi tutaj przejeżdżały, pojawiały się cały czas zmiany, zaczerwienienie, wysypka, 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 5 miesięcy wysypka, potem się okazało, yo babe, szampon.
To się niestety zdarza. Przede wszystkim niestety mamy jeden wielki problem. Jeżeli mamy skórę wrażliwą, musimy po prostu unikać tego, co nas podrażnia. I to my sami musimy niestety metodą często prób i błędów dojść do tego, co to może być. Bo tak jak mówisz, to może być wszystko. To może być płyn do płukania tkanin, którego używamy. To może być tak naprawdę nawet czasami i faktycznie woda, bo niestety mieszkamy w różnych miejscach, gdzie rury doprowadzające wodę do naszych domów potrafią być stare, zardzewiałe i już potrafi coś się zadziać, więc tu musimy być bardzo sami wyczuleni na to, co na nas działa. Dobrze jest mieć pod ręką zawsze coś, co koi, a moim takim ulubieńcem w tej kwestii jest zawsze glinka biała, jest idealna do kojenia wszystkiego.
To na koniec mam jeszcze taką wisienkę na torcie, to jest najczęściej zadawane pytanie, czyli jak rozpoznać, że mam źle dobraną pielęgnację, bo ja często mówię o tym, że tak naprawdę twoja skóra wcale nie jest sucha na przykład, tylko ją myjesz tak bardzo mocno, że ona wysycha. Albo odwrotnie, twoja skóra jest tłusta i jest jeszcze, albo jest mieszana, ale wydaje ci się, że jest tłusta, bo właśnie też ją nieodpowiednio oczyszczasz. Jakie są takie najprostsze rzeczy, na które można zwrócić uwagę, żeby ocenić, czy ta pielęgnacja dla nas się sprawdza, czy nie?
Przede wszystkim w momencie, kiedy mam skórę suchą i tak jak już mówiliśmy, na przykład wiem, że raz w miesiącu pojawiają mi się zmiany pryszcze na twarzy w określonych miejscach i nagle zaczynają pojawiać się w innych miejscach, czyli zapychamy skórę czymś. Bardzo często zapychamy chociażby olejem kokosowym, który wszyscy ostatnio uwielbiają, polecają, pchają wszędzie do wszystkiego.
Więc jeżeli nagle zaczyna się dziać coś, co nigdy albo bardzo rzadko ma u ciebie miejsce, znaczy, że coś zaczynasz popełniać nie tak. To nie musi być pielęgnacja, bo równie dobrze możesz na przykład zacząć się inaczej odżywiać. To również potrafi wpłynąć niestety na kondycję skóry, na jej wygląd. Więc cokolwiek was zaniepokoi, jakakolwiek zmiana, warto od razu ją rozpoznać, bo to może powodować to, że idziecie nie w tą stronę pielęgnacyjnie, gdzie trzeba. A dobrana pielęgnacja jest bardzo ważna, bo zamiast sobie pomóc, możemy zaszkodzić. Chociażby te peelingi, o których mówiliśmy.
Czyli tak jak mówię, no trzeba tą swoją cerę obserwować, wy będziecie wiedzieć, co się u was sprawdza, co się u was nie sprawdza. Trzeba tej skórze poświęcić i czas, i cierpliwość, bo to nie jest tak, że się w weekend nagle okaże, że już wszystko mam ustalone, jest idealnie. Ale warto o tym pamiętać i warto jednak w to inwestować moim zdaniem i nie tylko pieniądze, ale też właśnie czas i energię. Bardzo ci dziękuję za pomoc.
Ja również.
Oczywiście link do kanału Michała i do bloga znajdziecie na dole w opisie filmu. Mam nadzieję, że jeszcze będziemy mieli okazję nagrać kiedyś razem odcinek.
Myślę, że tak, a kanał pewnie niedługo ruszy, bo już pierwsze materiały do nowych odcinków są nagrane.
Bardzo fajnie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Na razie!